Cześć widzowie, to ja Zyrox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zagraliśmy już drugiego Squad Victory Cupa w tym sezonie. Tym razem w trochę innym teamie, ale i tak nam bardzo fajnie poszło. Zrobiliśmy tam ponad tysiąc, potem wam pokażę pod koniec odcinka, jaką topkę zrobiliśmy. Także no co, żeby nie przedłużać, po prostu zapraszam was do oglądania. Ale jeszcze zanim to, to zasubskrybujcie szybko kanał i wbijcie na Discorda, jeśli byście chcieli. No i tyle, ja już nie przedłużam i oglądajcie.
Nie.
Chociaż...
Wraca się, ale...
Nie, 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 on tu jest, on tu jest. Wyjdź za tego, wyjdź za tego i mu daj. Trzy, cztery.
dwadzieścia pięć white, pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white, pięćdziesiąt white!
Nie, nie trafiłem nic.
Nice.
To coś jest coś. Dwóch widzę.
A.
Trzech.
No zaraz ja widzę, zabili się.
Widzę, na blisko masz. Dead, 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 dead.
sto, sto, sto!
Dead, zabiłem go, zabiłem go.
Nice, nice.
Ja wlatuję, ja wlatuję.
Ja też walę nitrosa, jedno.
Jeden.
Box?
Bo jest zero? No, nice, dobra.
Dodatkowo.
Ja dodam, ja dodam, ja dodam. O.
Idę.
Dwóch, on ma dwóch, ma dwóch, ma dwóch. A, teraz.
Mamy tu v trzy. Dostał K K K zero dead.
Ej, uciekaj, uciekaj, jeden, uciekaj, uciekaj jeden.
Ostatni. No, wszy... no, no bo to ostatnie do zona.
A, za chwilę.
sześćdziesiąt.
Nice. Ja piję biga. Macie białe?
Nie, też musi właśnie mery zbierać, nie tego.
Krak.
Nice.
Zero ma.
To ja skracam, ja skracam. Wchodzę na górkę, dawajcie.
Ja też próbuję.
sto piętnaście, sto piętnaście!
Nice.
Ten w zonie. Co jest?
Od lewo strzela. No i na tym, na kamieniu jest.
Na, na mnie jeden, na mnie jeden. No.
Jezu, jakaś szmata strzela z górki tam. dwadzieścia, no i lag.
Lag.
Ja walę.
Kurwa mać.
Jestem do zona?
On ucieka do zona, ten frajer.
Ja do przodu poleciałem.
dwadzieścia. Chodźcie do prawej.
sześćdziesiąt?
Mi broń nie wyleciała, czemu mi broń ze skrzynek nie wylatują?
O.
Trzy. Mało, mało do temu. Zresztą twarda wjeżdża nas stąd idzie.
Raszują mnie. Co jest? Dobra, kolab. Oj, dostałem. Ja mam za... Co jest? Pomocy, pomocy.
pięćdziesiąt jeden.
Nice. Idzie do mnie.
Drugi czterdzieści, drugi czterdzieści.
Tak? O, te białe, białe zero ma.
Dostał?
Do, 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 dostała tak.
Biała ma zero.
sto! sto pięćdziesiąt! Kocica, kocica jak coś.
Ja mam lipę. Nice. Ja mam zero. Też. Czekaj, daj mi się uleczyć. Mam
Też mam zero.
Ucieka, ucieka.
dwieście, ja mam dwieście mocno. Wychillujcie.
Za śmieć.
Ale go Nikt to się bijają jak coś.
Zero masz. Ja. No wiem. Ja mam dwieście maca.
Jaka to jest szmata.
Uciekaj do góry, ja go zaraz złapę.
Dostał? Na mnie?
Dead jeden.
Nice. Pięknie. Na mnie.
Ja pompuję kole i lecę do góry.
Dostał. Na mnie jeden. Cracked. Zero ma.
Uciekają chyba na mnie, czekaj.
Na mnie ma jeden zero.
Nie, on poszedł H G, poszedł H G, uważaj.
White, zero, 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 jeden. Na mnie ostatni chyba.
Tu jest, tu jest, na mnie, na mnie jest ostatni.
dwadzieścia.
Na, na mnie, na mnie. Co jest?
To jest chyba inny team jak coś.
Spadł z wysokości, debil chyba.
I na mnie kolejny jakiś chłop.
Dead?
Nie, czekaj, co?
Tu gdzieś chłop koło mnie przychodził za kamieniem, bo...
Ja zabiłem.
Chodzimy.
Oni są oni totalnie pod, pod, pod box oni grają.
Miał zero, full. On się leczy, wbicie w niego, wbicie w niego.
Tylko oni wszyscy razem.
Dostał pięćdziesiąt?
Nice.
Dostałem. Krak zero zero zero! No ja dostaję wjazd rękawicami dalej. Jeden, jeden full zero, jeden full zero.
Możecie uciec. No, do mnie też miał full zero.
Ja jednego kartę wziąłem.
Jeden sto.
Czy bijesz z nimi?
Dobra, ja nie wiem.
pięćdziesiąt?
Uważaj, uważaj.
O, plecy.
siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć na mnie.
Ej, w dwóch, dwóch się we mnie wbija.
Musisz
Ja nie
Ja dead jestem.
wychillować.
mam, ja też. No przez ścianę jeszcze, no nie wiem.
dwadzieścia, siedemdziesiąt. Cofnij do nas.
Dobra, co to jest?
sześćdziesiąt?
Zajebiście.
Chodź od lewej, chodź od lewej, no nie ma co,
Ja uciekam.
Dostał czterdzieści trzy po, po głowie.
będziemy się bić.
Spróbujcie uciec.
Ja się zawinąłem.
Oni tam się, oni tam się ten...
My y, po prostu przejdziemy do zona. I zbudujemy bazę i czekam na ciebie.
Pod ten głupek patrzy, no Blanka dostał.
Chodź. Dostałem.
No bo oni nas wukają, bo... No ty szmat. No jeszcze użyłem dasha.
Ja, ja chilluję jak coś.
Ej, patrz, tam jest chłop!
Idziemy. Gdzie?
No, czekaj.
Ja widzę, widzę, widzę go.
Czekaj.
O- Otwórz.
No.
Trzy, cztery.
cztery. dwadzieścia krak, zero, dead, nice.
Wybiłem go.
Tymeku.
Jeden.
Kurde. Jakby nie...
Tamten lód zbiorą.
Ej, bierze go. Jakiś frajer.
Dobra, chodźmy, musimy iść. Chodź od prawo może górką tutaj.
Ale go nie dobi... Wy go dobiliście?
To.
E, tak.
Okay.
Na pewno górką?
Skoczy mi.
Albo w sumie, no nie głupio.
Maciek tu. Dobra, kopać w niego, chodź.
Buduj, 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 spokojnie. dwadzieścia trzy? A, fajnie.
No i mo taka pozycja taka C.
Slipa fest.
Zero ma nad nami.
Nad nami krak, no, no, no. Spadł on na dół. Nie, pierdziel.
siedem jest. W chuj solo. O kurwa.
O nie.
Macie w chuj maca.
Chodź, chodź do mnie.
Zejdźcie sobie za górkę jakąś.
No i, mon i monitor jakaś inna pozycja.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Tak, zejdźcie za górkę, za górkę.
Mhm. Nie wiem. No ja w ogóle wiem, kto to jest.
Cześć.
No. I... Idę, idę do was.
Jest krak jeden, zero.
Idę do was, idę.
Ten ma zero, trzydzieści white, trzydzieści white, trzydzieści white ten.
Ja. To zabicie go, bo we mnie będą wlatywać pewnie.
Zielony ma trzydzieści white.
zero D, D, D. Zabiłem.
Nice.
Nice. Spróbuję, spróbuję, uważaj, spróbuję, spróbuję.
Ja, czekajcie, ja muszę M P przeładować.
Zabijam go.
Zabij go, no ja rozbudowuję.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Tu jest jeden. Dawaj golfika.
sto?
Idę.
Idę do pompa, dzięki.
Nieźle.
sto, sto pięćdziesiąt, zec.
Leży, leży.
Dobra.
Gdzie?
dwadzieścia pięć.
To ja nie włożyłem tej karty póki co. sześćdziesiąt pięć, zero, zero, dead, dead, dead!
Nice.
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 Chodźcie.
Dobra, dawaj się na jego bali, na jego bali szybko.
Na, na mnie gdzieś tu jest.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Tu jeden, tu jeden, tu jeden.
Na mnie jest, na mnie jest. Na, ta jeszcze to.
Nie, nie, no tego dobijmy, dobijmy, nie dajmy zmarnować.
dwadzieścia siedem.
No ja idę właśnie tam.
Ja dostaję.
Ja też idę i też idę.
Idzie w niego. sześćdziesiąt siedem? Ale kurwa jestem najlepszy chyba.
Presję mu walę. On w szoku jest, presję mu walę.
No mamy trzy na cztery, no.
Będzie uciekał. dziesięć.
Nice.
Co śmieć.
Pierdala.
Gdzie on jest?
Gonimy go twardo.
Tu pod nami, on jest pod nami, pod, pod górką.
Mhm. On czeka, aż mu się tylko ten naładują.
dwadzieścia?
D, D, D.
dwadzieścia pięć? No, nice, no.
Śmieć.
Chodźcie forecast włożyć.
Tak.
No bez kitu.
E, white, white, white jeden.
Nice.
Idę.
Czemu wali mi nie jak walisz?
E, niebieski skin taki white ma jak coś.
Krak, krak, zero.
Nice. Jeden do lewej.
Idę, idę do tego do prawej.
No idźcie.
Chodź, za nami, za nami, za nami,
Plecy, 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 plecy.
Kolejny team, kolejny team.
skład, ta, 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 do, do, chodźcie do tego.
Uwaga. Ja, ja się biję. Pomocy.
Nie bij się, chodź, spróbuj uciec, spróbuj.
Ale nie mam jak, nie mam jak.
Biegnę, biegnę.
Uciekam, uciekam.
Git.
No to spróbuj, no.
O, oni też nie wiem gdzie poszli.
Nie, ja bym się nie bił teraz z nimi.
Yy, wukują nas.
Bo za, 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 za dużo, za
pięćdziesiąt.
No, muszę się uleczyć.
dużo się dzieje.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Pomocy, musimy ktoś pomóc. No wbijają się we mnie.
W K R, cofnij, cofnij. Ja
No nie mam jak.
Dostał trzydzieści.
A to miałeś, mogłeś tego.
A jak?
Boksią, kurwa no! Co ja mogę zrobić? Ej,
Lag jest?
Miałeś tam drzwiczki tam.
zerowało! Chodźcie do mnie. Ja no nie mogę, dwóch z dwoma się bije cały czas.
Ej, co jest?
Chcemy jakoś uciec? No nie, to będzie dobra.
Nie, nie, musimy stąd wyjść.
Tego kartę wziąć się uciec?
Idź w prawo, idź w prawo.
Mhm. Tylko to ja dostaję od wszystkich.
Uciekaj.
Nie spróbuję kartę wziąć, no.
Gdzie was chcieli budować?
Znowu znowu idzie.
No, otwórzcie. Dobra, git. Wyjdźcie. Luz. Chodźcie do mnie. Ja mam z- dwieście drewno. Macie dwie?
Ja mam na tylko siebie chłopów, ale ja tu chilluję.
A gdzie to jest?
Wyjdź se lewą i użyj rękawiczek. Darwin.
A.
Dawaj. I do nich.
Dobra, d- dawaj Alpę. No nie no, dwa razy mi się użyło.
Nie wiedziałem.
Ale cię... Ja.
Nie, nie lećcie w w górę, jak masz rękawice, nie lećcie górę, bo to oni będą sprayować.
Budujcie teraz full już. To już jest ten czas.
Sorry, nie ten.
Do nas.
Nice.
Dead?
Macie dwa body na sobie.
Ja jestem na...
Ja chilluję full.
Ja przyleciałem do, do, ja, ja w zonie jak coś.
Top cztery, top cztery.
Graj medyk. Albo...
No ja full wbita dostaję.
No dobra, nie wiem. Maciek mi przez wszystko przeciął. Top trzy.
Nie masz masy, nie masz masy.
Ten chłop chyba tam w zonie, że jest, nie?
Kam się, kam się.
Stary, chwilę, chwilę, to... A.
Shoot, no.
Oni, oni też tam z tyłu lecą.
Pi- Ja mam chyba najlepsze.
Ja też mam dobry, ja też mam dobry.
Weźcie. Ja mam zajebiste.
Nie, na leci. Chłop ma...
Co to na
Oni ma ko jeden ma kole i biga, oni mają do mi Herkula.
A, na, oni na przód lecą.
dziewiętnaście white?
Ty, bo jestem sam tu, na przodzie.
No, miałeś na tył.
No tylko, że ja nie mogłem. A i tak miałem tu lepszy landing.
To zaraz idę.
Schodzę do was, idę do was. Typa widzę.
To idź.
pięćdziesiąt dead, dead, dead.
Nice, zajebiście.
Nice, brawo.
Na mnie, kolejny dead, dead, dead. Drugi.
Nice.
Nice.
I dwóch na przodzie, musimy ich zwykrywać, żeby mieć te fragi.
Ja idę już tam.
Oni z góry są czy na dole?
I ja... Yy, nie wiem.
Ja mam fiza, ja mam fiza, ja mam fiza. Zabijam go.
Na mnie. Zero. Dead.
Jestem.
To wszyscy.
Nie.
Gdzie?
Na lotni.
Na nas. Na nas, na nas, na miejscówce już.
I to jest solo.
trzydzieści sześć. Ja tam... U, was leci rękawicą.
Boże, L P K.
Tu jest, tu jest, uwaga!
To na mnie, no.
I pomagam wam.
Dostał?
H G się kręci full. Co debil.
Wiem.
dwadzieścia.
Krakt. Bie- Bierzcie go.
Ej, jeden tutaj na lewo, le, jeden tu na lewo szedł jakoś, ale dobra.
Gońcie go. On na mnie.
Na launchpada idzie.
Idę, po, idę ci pomóc.
Chodźcie za nimi, chodźcie za
To wy nie my?
Ten, ten, co, ten co wskakuje teraz na luncha ma zero.
nimi.
Mhm.
Bijcie go. Zabudujcie mu, no git.
Free frag, free frag.
No.
Zero, dead, dead, dead.
trzy dwadzieścia pięć?
Nice.
No i zabudujcie.
Jest dead.
Rękawice, rękawice jak coś.
Oho.
Kurwa.
Hmm.
Ucieknij dołem, ucieknij, a nie.
Fis, fis rękawice, fis rękawice.
No nie wiem, do...
W tym momencie została nam ostatnia gra. No i mega mało punktów mieliśmy, a na kwala było około dwieście osiemdziesiąt chyba cztery czy coś. I pomyśleliśmy sobie wtedy, że to jest już raczej niemożliwe, ale po po prostu przemyśleniach wystarczyło zrobić wina i tam około chyba trzydzieści coś fragów, ale graliśmy już tak, żeby po prostu zrobić jakąś dobrą topkę chociaż, ale się staraliśmy. Ja w tym meczu dużo nie pograłem, ale moi teammateci tak i zobaczcie, jaka naprawdę bardzo dobra gra z tego wyszła, także no co, oglądajcie. Jestem z wami.
Na hita, na hita aura.
Tylko uważajcie mega, proszę. Ja też muszę uważać.
Luz.
Idziemy.
I aura miała zero. Drugi box.
Idę, idę.
Full box. Co?
Tak.
Luz. Oni są słabi. Ja ich robię.
Ta, ta, ta. Dostałem, dostałem od pleców.
Box. Dostał sto.
Czyli na luzie, no.
Zero. Na hita, hita.
Jestem to, no i kon, kona, kona, kona staje mu, kona staje mu, nice.
Da, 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 da.
Super.
Jestem, nice.
Zabijcie go. Zobacz, plecy, plecy, kona mu
Dziś.
Sorry.
dałem dwadzieścia, trzydzieści.
Box. Box full. sto. Zero mam pomoc.
pięćdziesiąt na mnie.
Błagam. Oni mają wszyscy full, full one H P.
Na mnie full box, na mnie full box.
Oni się, no się klejają.
Ale wkleja się we mnie.
Macie zero, no, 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 idź, idź, odejdź, odejdź.
Wychillujcie, no oni mają zero wszyscy, no nie przegramy tego.
Jestem.
Yy, podmieniam mnie.
Ja też go podmieniam.
Dobra, podmienię go.
Wziąłem ula.
Leczę się.
Ja też. Tylko że ja mało mac.
Dobra, wygrajmy tego fighta.
No tak. Jesteśmy
No spokojnie, ich jest dwójka, nie, ile jest?
Jednego mnie, jednego.
trzech, ale...
Czej? Sfrizuj mnie też.
Ale wszyscy mieli zero.
A to tylko dwójkę jest słychać.
No nie, jest trzech.
Jest trzech. Spróbujcie to skolapsować. Ja mam maca, masz macę, Alper?
E, trzysta mam, drewno samo.
Tylko uważajcie, żebyście nie dostali jakiegoś crazy spraya.
Ja.
On tu schodzi, schodzi, schodzi!
A, chill.
Boksie, ej, pomocy!
Mam! zero, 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 zero.
Nice. Zabijcie, błagam. No zero mają, nice.
Dead, jeden, dead, jeden.
Plecy,
Crack
Plecy, plecy.
plecy.
jeden! Aura zero, aura zero, aura zero.
Zero. Mają wszyscy zero.
Podnoszę go, podnoszę go. Nie, nie podnoszę go.
Nice. Zabij go, zabij go, on ma zero.
D- Dwóch dead, dwóch dead, dwóch dead.
Nice, nice. Ostatni został, uciekam.
Ucieka.
Aura zero, ma zero, ma zero, ma ona.
Czekaj, czekaj, pomogę.
White, trzydzieści white?
Gdzie, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Tam, tam. Bo ma taką
Reboot.
Res,
W cave, w cave?
zero.
Alperes. Alperes.
Ta, ho, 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 no.
Dobra.
Dawajcie res, bo to są papy już. Szybko.
Widzę go, widzę go, za drzewem jest.
Ta, bez kitu, co za frajer. Dead, dead, dead.
Taki debil white, no.
Nice, ładnie.
Na pewno jest tam?
Ja musiałem pierwszą do tego domku, padera, padera, na fizgu, na fizgu.
<laughs> Jak to?
Dobra, ej, to było crazy akurat.
To, to było dobre.
To było mocne, no.
Chodź.
Wiem, uwaga. Ja chilluję.
To jest medalem, to jest medalem, to jest medalem, nie bijmy, może nie bijmy się z nimi, co?
dwadzieścia cztery.
sto, sto, sto jeden, sto jeden.
Nice, nice.
Nice, nice, nice.
Ja popuję Fiza.
Uleczcie się, uleczcie się.
Drugi sto pięćdziesiąt.
Nice.
Nice.
Uważajcie na plecy, uważajcie na plecy.
Y, siedemdziesiąt dwa.
Nice.
Wbite dostaję, wbite dostaję full.
Idę.
Y, czterdzieści jeden jeszcze.
O, się mam. Ja jestem dead chyba. No tak, bo kurwa milion ich
pięćdziesiąt sekund.
Krak.
jest. Nice. Weź go, weź go.
zero, dead, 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 dead.
Bro.
Nice, nice, nice. Weź mnie, weź mnie.
Nice.
Dead jestem, dead jestem.
Ty się bijesz z nimi?
Nie.
O nie.
W boksie mam.
Dobił mnie.
Uciekłem jakoś.
W tym momencie wpadliśmy na pomysł, żeby po prostu nas reznąć te dwie osoby, które były dead z naszego teamu, czyli mnie i W K R-a.
Na lód, na lód.
No i udało się, ale no niestety tylko jedną osobę, bo ja właśnie w taki sposób zginąłem. Za- Zabili mnie.
W K R żyjesz?
Ta.
Dobra, to git, chociaż, chociaż on.
Ale co, ale co to za życie? Tyle ci mam do powiedzenia.
Aha, bo ty nie wziąłeś.
To się chłopka w
Musisz iść na tamten lód.
No nie, no bo nie.
playach.
Musisz iść na tamten lód, bo to... O, dobra! Coś jest. O kur...
Nie, luz. Czekajcie, bo Maciek mnie gani. Pomocy, pomocy.
Idę.
No nie wiem, czy pomożemy.
Yy, pięćdziesiąt mu dałem.
Ja niby...
Tu!
Już mi głupie nie zginęli, nie?
Dead, dead, dead!
Nice.
Brawo.
No i...
Z medalionem!
To i bali.
Albo nie.
Brawo, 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 brawo.
To wszystko. O kurwa.
Zap...
No na razie może tym, na razie może tym. Czekaj, bo tu jest są. Ja, ja, po, ja jednego walę, bo to jest za dużo dymy są. Na górkę, na górkę chodźcie.
Idę.
Ja chilluję, możecie do mnie wejść.
Ja też chilluję.
On też, on też, no.
Ja jeszcze fa fa fajny layer, fajny layer mam, fajny layer mam.
Tu solo, dawaj w niego.
Dobra, chill. Dawaj do niego.
Tylko z- zmień tą ściankę zamiast drewnianej na metalową.
Pod nami. Solo, solo.
To to jest swojego, swojego.
Sprayu cię, double spray, double.
Krak, krak, krak.
Nice.
Ej, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, jak możecie.
No, jestem.
Tutaj, tutaj będą wybiegać.
sześćdziesiąt.
Patrz, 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 spray, spray, spray!
Pod nami, patrz, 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 spray się.
Spray, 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 zero, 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 zero.
Dead, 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 nice, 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 brawo.
Ja idę po to szybko, idę po to szybko. Nie chodź tam, nie chodź,
Ber, bie, bie, dawaj,
Dead, dead,
mam, mam kapaca, mam
dawaj, dawaj,
dead!
kapaca, mam
dawaj, dawaj,
Nice, nice.
Nice!
kapaca.
Nice, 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 nice.
Na mnie. Jeszcze.
Nie podniosą go już raczej, nie podniosą go już raczej.
Sorry. Ma ktoś jakiegoś meda?
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, bo jest na nas zon. Chodźcie, ej.
Typ, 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 y, y, dwójka, dwójka!
Trzymam, trzymam, trzymam,
Tak?
dawaj. Krak.
trzymam! No i gówno jeszcze mam nic.
No nie, zero pingowce.
Zasprajuj.
Nasze zniszczyliście, no.
Dobra, luz. Zdropniemy na Logand, idziemy na Logand jak coś.
Tam jest ten lód tego chłopa jeszcze, nie? Co zabiłem.
Dacie radę, dacie radę, panowie.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Idę po ten lód, idę po ten lód, idę po ten lód.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Tu jest ten lód. Mam, mam rękawicę, zajebiście. Weźcie se Fiza.
Peace.
Biga.
No ja wezmę, big, ja...
Ja, ja wziąłem tego.
A, piętnaście, czekaj, piętnaście to było.
Chodź, chodź tu.
Nie macie meda żadnego, nie?
Nie.
Musicie fragować jeszcze.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Full Logan, dawaj tu, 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 tu.
To def mi zaraz.
Sprayujcie, sprayujcie.
Dead, dead,
Zero, da, da, da.
Dasz tego meda?
dead, brawo, brawo!
Alpa, alpaka dasz meda?
Sama.
Ej.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Poczekaj, Wuker, czekaj.
Mam, mam kapmaca, mam kapmaca. Wychodzę stąd. Wyjdź stąd, wyjdź, wyjdź.
No spokojnie, bo spróbuję, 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 spróbuję.
Budujcie full, budujcie full, budujcie full.
Ja chilluję na lograndzie.
Wyjdźcie stamtąd, wyjdźcie. Czekajcie, musimy się razem, gdzie wy jesteście?
Tak, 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 no.
Alpaki, wszyscy do alpaki.
Ej, tutaj, tutaj solo ziomek, solo ziomek, chodźcie w niego.
No razem.
Alpaka, chodź za mną. Nie, alpaka, nie, chodź.
D, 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 D.
Idę do was,
Dawaj, dawaj.
Nice, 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 zarąbiście, zarąbiście.
idę do was.
Musi, musicie fragować, musicie, no.
Wyżej, wyżej musimy wyjść.
Krzysiek Badi, nice. Spróbuję ci, uważaj,
Dawaj, dawaj, dawaj do
Kolapsaja
spróbuję ci, spróbuję.
alpaka.
możecie.
Alpaka, chodź do mnie, alpaka.
Czekaj, ale my we dwóch jesteśmy, ja nie wiem.
Ja, ja, ja chodź, chodź, tu mi przyjdź na niego, chodź.
W K R ty tu masz dwa fragi łatwe. Tylko uważaj.
Wiecie, chodź, fizuję, fizuję jeszcze, fizuję.
Musimy iść. Dobra, to dawaj. Logan, Logan, tu. Dawaj.
Idę do was.
Idź do nich, idź do nich, no.
Cracked. Ja chilluję. Na mnie. On się leczy.
Uważaj, W K R.
Mam zero. A jednak nie zero, dostałem jakiegoś topa.
Hm.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Git. Ja trampuję, ja trampuję.
Ja jestem sam. Plecy, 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 uważaj, plecy, uważaj, plecy, rozbudowałem, rozbudowałem.
Tak, rozbuduj.
Nie z drewna, nie z drewna.
Mam cztery zero dwa, cztery zero dwa. No jakie szmaty.
Wejdź coś. Chodźcie, chodźcie. O kurwa.
Ja chwilę zapompuję.
No to pi... Popuj Fiza, popuj Fiza.
No nie, nie mam dużo, nie mam dużo, nie mam dużo.
Ale wal.
Już nie mam, już nie mam. Tak. Mam cztery zero dwa, cztery zero dwa.
Ja nie mam twardy.
Do, do budynku, do budynku może chodźcie.
Nie mam twardy. Tak, musimy, musimy, bo oni nas biją z tego.
Tak, ho, ho. Ej, uważaj, plecy.
Kopcie tu, kopcie tu, kopcie tu.
On chłopy.
Dead, dead, dead?
Uważaj nad nami, nad nami, uważaj. Dobra.
No i weź, weź buddy.
Nie. Zero ma. Chodźcie do mnie.
Jestem, jestem.
Weź, nice, zarąbiście.
Dead, dead, dead.
Bierzcie, bierzcie, bierzcie masę, bierzcie masę, full.
Chodźcie, chodźcie, rękawice, rękawice, Logan.
pięć zero zero, pięć zero zero.
No nie wiem.
To.
Patologia.
Dead.
Crack, white, dead.
Nice.
Nice.
Crack. Ten
Dead.
Nice, nice.
ma zero, ten ma zero, ten ma zero, ten ma zero. Ale mu klipa robię. Nice. I znowu kar, chodź, chodź.
Musicie się uleczyć jakoś coś.
Przetampuj, przetampuj. Tankuj, tankuj.
Alpaka, idź do W K R i daj mu meda.
Ja mam sto dwadzieścia maca, mam sto dwadzieścia maca.
Nie mam, nie mam tyle masy, ale czuję. Bo jesteśmy jeszcze razem.
Masz meda, masz meda, masz meda, masz meda.
Alpem masz macy? Alpem masz macy.
Alpaka ma full, full.
Mam, mam.
Mam trzy zero zero, trzy zero zero, trzy zero zero.
Mega dużo, mega dużo.
Kurwa, zmisowałem meda.
Dałem wam.
Jest top siedem, top siedem, wszyscy solo, możemy high.
Ja spróbuję, spróbuję.
Masz meda, masz meda, Walker, weź sobie meda.
Top, dobra, to weź przetankuj, przetankuj.
pięćdziesiąt?
Bez kitu wszyscy
Git.
Jestem high.
solo.
Fullchillujemy. Haja nie ma, nie ma haja.
Jest high, jest high.
Jest, jest.
Schodzi, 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 uważaj, schodzi.
Spadli.
Chcemy? To jest tam nie ma nikogo na haju, chodźcie.
Jest high, jest high, jest high, jest high.
Klamsowaj, klamsowaj, lecę do góry, lecę do góry, full.
Do prawym, prawym, pamiętajcie.
Mamy, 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 mamy.
Mamy haja, to, to, to.
Uważaj.
Kurde, ale już za mało fragów, no nie.
Dobra, chuj.
A nie, nie, nie zawiadę się. Dawajcie, ja schodzę, ja schodzę, ja schodzę.
Ale dobra, git, git, git.
Ja schodzę w dół trochę.
Pan nikt nie wstanie.
Fragujcie jeszcze. Dacie radę, dacie radę.
czterdzieści?
Ja mam zero.
W K R nie tak wcześnie.
Właśnie wiem.
Wybili mnie, wybili mnie.
dwadzieścia.
Ja do alpaki, do alpaki idę chyba.
Idź, idź, idź.
Albo nie, jeszcze nie.
Co?
Dostałem killa?
Nice.
Ostatni, ostatni, ostatni.
I last. Nice, nice.
Nice, dobra i tak, G G.
No i co widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy taką topkę, wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. Yy, zrobiliśmy chyba tam osiemnaście pera, niedużo, ale zawsze coś. No poszło nam w miarę git i te pierwsze gierki mogły być, być lepsze. No ale co, Le- lepsze coś niż nic, także... No fajnie się to grało w sumie, te składy się mega fajnie gra ogólnie. I myślę, że następnym razem będzie qual, także no co. Ja już nie przedłużam, zasubskrybujcie jeszcze ten kanał, żeby nie przegapić następnych filmów. I wbijcie na Discorda, żeby też mieć powiadomienia, bo tam też są powiadomienia o różnych rzeczach, o streamach i o wszystkim. Ja już nie przedłużam i do następnego. Cześć!